Czołem typerzy. Za nami pierwsza kolejka europejskich pucharów, ale czas najwyższy wracać do walki o ligowe punkty. Jakie typy na najbliższy weekend wybrałam dla Was tym razem? Mam 4 propozycje, które razem tworzą całkiem ciekawy kupon. Tradycyjnie na starcie przypominam Wam o naszej stronie www.pewniaczki.pl, gdzie każdego dnia pojawiają się typy oraz aktualne promocje u bukmacherów. Warto na nią zaglądać, bo zawsze pojawia się tam coś, co może przydać się przy tworzeniu kuponu. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Sprawa partnera jest jasna i oczywista, ale przypominam, że w tej serii współpracujemy z bookmacherem lvbet. Jeżeli nie masz jeszcze tam swojego konta, to najwyższy czas to zmienić. Na start dostajesz fajny pakiet bonusów powitalnych, a do tego możesz też skorzystać z nagrody w konkursie, o którym więcej opowiem po typach. Wszystko, co musisz wiedzieć o rejestracji, o bonusach masz rozpisane na grafice z boku ekranu oraz w opisie filmu. Pierwsze wybrane przeze mnie spotkanie odbędzie się w ramach niemieckiej Bundesligi, a zagrają w nim Union Berlin i Hoffenheim. Zespół ze stolicy Niemiec na początku sezonu imponował strzelecką formą i 3 razy z rzędu wbijał rywalom po 4 bramki. Ostatnie 3 spotkania to porażki, ale u siebie Union jest naprawdę mocny. Świadczy o tym fakt, iż jako jedyny nie przegrał domowego meczu w poprzednim sezonie. Bramka po stronie gospodarzy wydaje się być bardzo prawdopodobna, ale to samo można powiedzieć o gościach. Hoffenheim wygrało 3 kolejne mecze ligowe, a wszystkie jego spotkania w tym sezonie to bramka zdobyta i stracona. Ciekawie wygląda też bilans head to head, bo w ciągu 3 poprzednich sezonów obie ekipy grały ze sobą sześciokrotnie, a w każdym z tych pojedynków jedni i drudzy trafiali do siatki. I taki właśnie zakład wrzucam na weekendowy kupon. Drugi typ na moim kuponie to wygrana Juventusu, który w sobotę zagra na wyjeździe z Sassuolo. Gospodarze zaczęli ten sezon bardzo słabo, bo wygrali tylko jeden z 4 meczów, a najbardziej bolesna była porażka sprzed tygodnia. Wtedy Sassuolo prowadziło już 2-0, żeby ostatecznie przegrać 2-4. Z kolei Juventus ma za sobą świetny występ naprzeciw Lazio, zgromadził 10 punktów i zajmuje drugie miejsce w tabeli. W tym przypadku dużym atutem gości jest to, że nie grają oni w europejskich pucharach i mogą w pełni skupić się na walce o Mistrzostwo Włoch. Będący w wysokiej formie Juventus, mając aż tydzień na przygotowywanie, powinien pokonać Sassuolo, które jest w tej chwili jednym ze słabszych zespołów w Serie A. Nie mogłam pominąć najlepszej ligi świata, czyli polskiej Ekstraklasy. Tu wybieram spotkanie we Wrocławiu, gdzie Śląsk podejmie Piasta Gliwice. Gospodarze po słabym początku zaczęli grać doskonale i wygrali 5 meczów z rzędu, dzięki czemu zajmują pierwsze miejsce w tabeli. Goście z kolei wygrywać nie potrafią, bo na 8 kolejek udało im się tylko raz, a ich specjalnością są remisy, których zanotowali aż 6. Nie wiem, czy Śląsk wygra szósty mecz z rzędu, czy też Piast w końcu odniesie zwycięstwo, ale bliżej mi do gospodarzy, dlatego typuję 1x. Piast na wyjazdach tylko remisował, a skoro Śląsk u siebie pokonał Lecha i Jagiellonię, to tutaj powinien zdobyć przynajmniej punkt. Na sam koniec zostawiłam sobie czas na parę słów o niedzielnych derbach Madrytu. Real w tym sezonie nie zawsze zachwyca, ale gra niezwykle skutecznie i wygrał wszystkie 6 meczów o stawkę. Jakby tego było mało, w ostatnich 10 spotkaniach derbowych z Atletico przegrał tylko raz. Gospodarze grają w kratkę, a ich ostatnie wyniki to porażka i remis, dlatego więcej szans daję tu Realowi.
Do zakładu X2 dodaję też typ bramkowy na maksymalnie 3 trafienia. Sprawdzał się on w każdym z 10 ostatnich starć bezpośrednich, a także dominuje w wynikach obu zespołów w tym sezonie. Na sam koniec musi być oczywiście tradycyjny konkurs o bonus u naszego partnera, czyli bukmachera lvbet. Co zrobić, żeby go dostać? Po pierwsze, podaj w komentarzu dokładny wynik oraz liczbę rzutów rożnych w meczu Arsenal-Tottenham. Po drugie, bądź najszybszy, a przynajmniej w najlepszej trójce. Pamiętaj, że do odebrania nagrody jest niezbędne posiadanie aktywnego konta u naszego partnera, dlatego jeżeli jeszcze go nie masz, to koniecznie zajrzyj do opisu filmu, gdzie masz wszystkie niezbędne informacje. Na dziś to już wszystko. Pamiętaj, że moje typy to tylko luźne propozycje i przewidywania, a wszystko może potoczyć się nieco inaczej. Niedawno udało mi się trafić 4 na 4, dlatego liczę na powtórkę. Jeżeli chcesz sprawdzać codziennie pomysły na kupony, promocje oraz bonusy u bukmacherów, to koniecznie zaglądaj na naszą stronę pewniaczki.pl. Link do niej podrzucam Ci w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!